Od 1 stycznia 2020 roku pojawiają się nowe przepisy w zakresie znakowania żywności bez GMO. Do tej pory warunki stosowania takich oświadczeń nie były w żaden sposób uregulowane, szczególnie wprost. Natomiast teraz właśnie prawodawca polski przewidział określone wymogi, jakie muszą producenci spełnić, żeby takie oznaczenie na etykietach mogły się pojawiać. W zależności od tego, czy jest to żywność pochodzenia roślinnego, czy żywność pochodzenia zwierzęcego, mamy dwa różne hasła i dwa różne oznaczenia. W przypadku produktów roślinnych jest to bez GMO, natomiast w przypadku produktów odzwierzęcych jest to hasło bez stosowania GMO. Taka żywność nie może zawierać, składać się ani być wyprodukowana za pomocą GMO. No i oczywiście na rynku musi znajdować się odpowiednik, który jest genetycznie modyfikowany. To jest o tyle istotna regulacja, że brak takiego odpowiednika mógłby sugerować konsumentom, że dany produkt ma szczególne właściwości, podczas gdy wszystkie inne też są bez GMO. Czyli przykładowo hasło bez GMO będzie mogło pojawić się na kukurydzy, ponieważ na rynku europejskim jest dozwolona kukurydza GMO, ale nie będzie mogło pojawić się na puszce groszku, ponieważ groszek nie został wpisany do unijnego rejestru roślin genetycznie modyfikowanych, które mogą być wprowadzane do obrotu. Jeśli chodzi natomiast o żywność odzwierzęcą, to tutaj chodzi głównie o nieużywanie pasz genetycznie modyfikowanych przy produkcji mięsa, mleka czy jaj. Czyli zwierzęta, innymi słowy, nie są skarmiane paszą genetycznie modyfikowaną. To jest podstawowy wymóg, jaki musi spełniać żywność, która będzie znakowana jako wolna bez GMO. Jeśli chodzi o sankcje, to w przypadku żywności, o której tutaj mówimy, będą stosowane ogólne przepisy ustawy o jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych, gdzie przewidziane są w zasadzie takie dwie podstawowe sankcje, kary pieniężne, mianowicie pierwsza za nieodpowiednią jakość handlową, druga za zafałszowanie produktu. I w mojej ocenie w przypadku, kiedy producent nieprawidłowo wskaże na swojej etykiecie, na produkcie, że to jest produkt wolny od GMO, zrobi to w nieprawidłowy sposób, a w produkcie na przykład zostanie stwierdzona obecność genetycznie modyfikowanych organizmów, to w takiej sytuacji będzie tutaj mogła wystąpić kwalifikacja zafałszowania, a za taką stoi kara pieniężna w wysokości 10% przychodu uzyskanego w poprzednim roku. Aczkolwiek tutaj mogę uspokoić, że jeszcze nie słyszałam, żeby taką karę rzeczywiście w praktyce organy kiedykolwiek, wobec kogokolwiek wystosowały.